Hejka, dzisiaj przychodzę do Was z vlogiem urodzinowym mojej mamy, 60. urodzin. Nagrywam to już drugiego dnia, bo wczoraj nie miałam czasu, żeby <laughs> gadać do Was. No więc to będzie vlog z 2 dni. No.
And I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up, I'm not. I think it's odd how we always wait another day. How we watch things.
Wczoraj mówiłam Wam, że vlog będzie z 2 dni. <laughs> Niestety tak nie będzie, bo wczoraj zaczęłam nagrywać dopiero o 17, po 17 nawet. No i wiadomo, że już nie było co za bardzo nagrywać, to już był prawie wieczór. Więc <laughs> postaram się, żeby ten vlog był z 3 dni. Więc dzisiaj będę nagrywała cały dzień, żeby ten vlog już dzisiaj wieczorem lub jutro rano się pojawił na moim kanale. Chciałam Wam od razu polecić kremik ochronny do ust Bambino. To jest właśnie najlepsza ochrona do ust. Jak dla mnie, mi bardzo dobrze suche usta, jak posmaruję, to za chwilę już mam, <clears throat> nie mam takich suchych ani popękanych, więc jak macie taki problem jak ja, to polecam sobie tego Bambino wypróbować do ust. Jeszcze chciałam wspomnieć o tym podkładzie, który sobie kupiłam na promocji w Rossmannie, że on jest bardzo dobry właśnie dla mnie, jest delikatny. No jak ktoś tak jak ja nie lubi, żeby było widać podkład na buzi, to właśnie jego w ogóle nie widać, tylko jest tak delikatnie zakrywa tutaj wszystko, właśnie te niedoskonałości właśnie zakrywa on, chociaż nie jest tak mocno widoczny, więc dla mnie on jest bardzo dobry. I właśnie ten korektor z Lovely też mi wszystko ładnie tutaj pod oczami, tutaj jest jak mam nieraz jakieś tam, najczęściej tu <laughs> nos, to bardzo dobrze mi on zakrywa, więc polecam go. Jak dla mnie jest właśnie lepszy niż ten, który używałam z Bell. Lepiej mi się właśnie ten sprawdza, ale jak ktoś nie ma takich właśnie dużych problemów, to ten z Bell też będzie dobry, ale jak dla mnie właśnie wygrywa ten z Lovely.
Chciałam Wam bardzo podziękować za oglądanie mojego odcinka. Jeżeli film Wam się podobał, to zostawcie oczywiście kciuka w górę, subskrypcję, żebyście byli na bieżąco z moimi filmami, żeby nic Was nie ominęło. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!